To naprawdę może być koniec indywidualnego importu używanych samochodów spoza Unii Europejskiej, bo jeżeli mamy badanie o charakterze homologacyjnym, to coś mi mówi, że nie daj Boże, pójdziemy w stronę procedur niemieckich, gdzie rzeczywiście robi się takie badania na odstępstwa i one kosztują w zależności od samochodu między kilka a kilkanaście tysięcy euro.
Ale tu syf.
Cześć moi kochani, dzisiaj szybciutki odcinek, którego w ogóle miało nie być, bo miałem przygotowany zupełnie inny materiał, ale wydarzyło się tyle rzeczy, że myślę, że do paru muszę się odnieść, nakreślić Wam pewien kontekst i być może pomogę Wam w podjęciu ważnych życiowych wyborów, więc lecimy. Na wstępie oczywiście serdecznie dziękuję Wam wszystkim za to, że słuchacie mojego biadolenia, wspieracie mnie subskrypcjami, komentarzami, łapkami i tam czymś innym jeszcze, czym tam się karmi algorytm, nie wiem, bo nie jestem hodowcą algorytmów. I oczywiście serdeczne podziękowania dla polskiej firmy PRODIG-TECH, polskiego producenta mierników grubości lakieru, linki na dole w opisie z promocjami i oczywiście też serdeczne podziękowania dla drugiego stałego partnera Motoprawdy, czyli polskiej firmy AUTO DNA, dzięki której bez wychodzenia z domu możecie sobie online sprawdzić historię samochodu używanego. To jest ważne, na przykład jak kupujecie sobie samochód z USA, póki jeszcze można, o tym dalej. Więc zapraszam i lecimy. Na początek parę słów wyjaśnienia. Kilka dni temu Parlament Europejski przyjął propozycję Komisji Europejskiej dotyczącą zmiany w sposobie naliczania kar na producentów. Chodzi oczywiście o te słynne przepisy CAFE i te słynne kary, czyli za każdy gram przekroczenia od każdego samochodu, przekroczenia oczywiście CO2, 95 euro kary w Europie. I poszedł w świat taki przekaz, że to jest wspaniale, że Unia Europejska robi krok na drodze do elektromobilności. Tam poseł Joński się zachwycał, że przecież bez sensu byłoby teraz płacić te kary, trzeba ratować miejsca pracy. Ja o tym wszystkim mówiłem odcinek, czy też dwa odcinki temu, a w zasadzie i odcinek, i dwa odcinki temu. Zachęcam sobie przesłuchać. Natomiast prawda jest taka, że propozycja Komisji Europejskiej została przyjęta bez żadnych zmian, a to oznacza, że wcale nie wycofujemy się z żadnych kar, tyle tylko, że zmienimy sposób ich rozliczania. Podkreślam rozliczania, a nie naliczania, bo one są naliczane w dalszym ciągu od 1 stycznia tego roku. Zmienia się tylko tyle, że producenci nie będą ich płacić co roku, tylko zapłacą je raz na 3 lata w drodze wyjątku, czyli rozliczymy się z tych kar jako producenci na koniec 2027 roku I wówczas całkowita sprzedaż od 1 stycznia 2025 do ostatniego grudnia 2027 musi mieścić się poniżej średniej emisji spalin dla branży. W tej chwili to jest 93,6 grama CO2 na kilometr. I ja niedawno mówiłem, że przykładowo bardzo kibicuję Volkswagenowi, żeby udało mu się utrzymać tempo rozwoju elektromobilności i żeby wszedł na ten bezpieczny dla siebie poziom 20-25% udziału w rynku samochodów elektrycznych. No i wtedy pojawiły się komentarze, co ty, Rygas, bredzisz, jak możesz kibicować elektromobilności dla Volkswagena w Europie, po co Europejczycy mają kupować te samochody elektryczne? No to ja wam powiem po co. Bo jeżeli nie będą kupować samochodów elektrycznych, to wiecie, co się stanie? Otóż stanie się dokładnie to, co stało się ostatnio na przykład z Fiatem Tipo, czyli samochody spalinowe znikną z rynku. A wiecie, z którego rynku znikną? Tak, drogie dzieci, oczywiście z naszego, a szerzej z tych wszystkich biedniejszych rynków europejskich, bo uwaga, to nie jest tak, że my płacimy karę za każdy rynek osobno, tylko rozliczamy się globalnie za całą Unię Europejską. Czyli jeżeli teraz zakładając w Niemczech taki Volkswagen ma na przykład 18% udziału w rynku elektryków, to teoretycznie jak doliczymy do tego PHEV, czyli te hybrydy PHEV ładowane z gniazdka, może nie zapłacić kary. Tyle tylko, że na przykład w Polsce sprzedaż elektryków w tej chwili, biorąc pod uwagę cały rynek, nie tylko Volkswagena, to jest jakieś 3%, więc to się musi zbilansować. Jeżeli Polacy nie kupują elektryków, bo kupujemy 3%, to Niemcy nie muszą ich kupować 20%, tylko jakieś 35%, bo w przeciwnym wypadku Volkswagen będzie płacił karę za każdy sprzedany u nas samochód spalinowy. I co zrobi, żeby ich nie płacić? No oczywiście, że wywali te samochody z rynku. I tutaj świetnym przykładem jest chociażby Toyota Corolla. W ogóle to nie powinienem tego mówić, ale Toyota ostatnio uratowała mi tyłek i będzie nawet o tym odcinek, więc ja też zrobię w stosunku do Toyoty ukłon i powiem Wam, że to są naprawdę arcymistrze kombinowania, bo jak sobie ostatnio popatrzyłem na statystyki sprzedaży, to złapałem się za głowę, bo wyszło mi nagle, że taka Toyota Corolla, która jest absolutnie ulubionym samochodem Polaków, od lat najlepiej sprzedające się auto w Polsce, ma jakieś gigantyczne zjazdy rejestracji na początku roku. Zupełnie mi to nie grało, więc popatrzyłem sobie na rejestrację w grudniu i tam był taki pik sprzedaży. No i co się okazało? Jak wchodzicie sobie w cenniki Toyoty, to dzisiaj nie da się już kupić żadnej benzynowej Corolli. Po prostu nie ma takich samochodów. Od 1 stycznia wyleciały z oferty, zostały same hybrydy. No i problem jest taki, że najtańsza hybryda Corolli kosztuje jakieś 120 tysięcy złotych, a benzynowa kosztowała poniżej stówy. I co zrobili Polacy z centrali Toyoty? Otóż nakupowali sobie tych samochodów na zapas i porejestrowali je po dealerach w grudniu. Więc jak jeszcze se dzisiaj pójdziecie na przykład do dealera Toyoty i powiecie, że chcecie nową Corollę, ale nie taką z cennika, tylko taką spod lady, to za jakieś 90 tysięcy złotych możecie kupić benzynowego sedana 1 bodajże 5 on tam miał, jeżeli mnie pamięć nie myli silnik. I jeszcze to są ostatnie benzynowe Corolle, jakie da się kiedykolwiek tutaj kupić, bo potem po prostu już nie ma i nie będzie. Mówię o tym dlatego, że jeszcze w tym roku dało się zrobić takie myki, bo zrobiła tak nie tylko Toyota, z tego co kojarzę, podobną taktykę zastosowała też Skoda. Też sobie naciągnęli tych samochodów spalinowych na stok i potem je porejestrowali przed 1 stycznia, wiedząc, że będą kary. I nie sprawdzałem tutaj, przyznaję się bez bicia, ale zakładam, że pewnie też się jeszcze da takie auto od dealera kupić, tyle że ono już nie będzie występowało w statystykach sprzedaży tegorocznych, no bo zostało zarejestrowane w ubiegłym roku, stąd niektóre marki mają teraz zjazdy sprzedaży, mimo że dalej sprzedają tyle samochodów, ile sprzedawały. Więc do brzegu, jeżeli chcecie kupić samochód spalinowy, no to w dalszym ciągu polecam zrobić to jednak do końca tego roku, bo potem one po prostu zaczną znikać. Oczywiście, jeżeli Niemcy, Francuzi, Włosi czy Hiszpanie nagle przerzucą się na elektryki, to w Polsce te samochody się ostaną, bo po prostu te kary, które trzeba by było zapłacić za sprzedaż ich w Polsce, będą się bilansować z tą górką, które wypracują sobie ci producenci, sprzedając elektryki na zachodzie. Ale jeśli zachodnia Europa nie przerzuci się na elektryki, to my i nasze rynki, te biedniejsze, Rumunia, Bułgaria, Polska, Czechy, Słowacja i tak dalej, w pierwszej kolejności będą tracić samochody spalinowe. Moja rada, jeżeli chcecie auto spalinowe i nie chcecie Chińczyka, bo zakładam, że Chińczyków będzie jeszcze stać na płacenie kar, to naprawdę pomyślcie nad zakupem w tym roku, bo z każdym kolejnym miesiącem będzie po prostu gorzej z ofertą. Aha, i oczywiście tak, partnerem tego odcinka też jest najlepsza w Polsce porównywarka cen AC i OC, czyli MUBI.pl. Link na dole w opisie. Wchodzicie, klikacie sobie w niego, robicie sobie kalkulację i jeżeli odpowiada Wam cena, kupujecie polisę i wtedy na Wasze konto wraca jeszcze 100 zł cashbacku. Aha, i jeżeli w okresie od 25 października 2022 roku kupiliście polisę ubezpieczeniową w Mubi bądź zakupicie taką polisę do 30 czerwca 2025 roku, to możecie wziąć udział w super konkursie. Do wygrania jest, uwaga, Ford Mustang.
Konkurs polega na tym, że trzeba wymyślić nowe hasło reklamowe dla Mubi, ale nie zarzucajcie mi tam sekcji komentarzy, po prostu wchodzicie w link na dole, tam jest mail, klikacie w niego, wysyłacie swoją propozycję hasła, no i oczywiście numer waszej polisy. Zgłoszenia możecie nadsyłać do 30 czerwca, także powodzenia! A skoro już mówimy o tym, że być może pomogę Wam podjąć pewne decyzje zakupowe, to spieszę donieść, że na początku maja 5 bądź 6, nie pamiętam, w wykazie prac legislacyjnych Rady Ministrów pojawił się projekt ustawy o zmianie ustawy o systemach homologacji pojazdów oraz ich wyposażenia oraz niektórych innych ustaw. Zgodnie z terminarzem ma zostać ten projekt przyjęty przez Radę Ministrów w pierwszym kwartale 2026 roku. Ten projekt zakłada zmiany w sposobie rejestracji pojazdów, które są do Polski sprowadzane spoza Unii Europejskiej. I w pewnym stopniu jest to pokłosie bardzo nieprzyjemnego wyroku NSA z grudnia, który dotyczył rejestracji w Polsce jako używanych de facto nowych ciągników rolniczych marki Belarus. W dużym uproszczeniu wyrok NSA zrównywał ciągniki rolnicze z innymi pojazdami, w związku z czym od początku roku część wydziałów komunikacji nie chciała rejestrować pojazdów sprowadzanych spoza Unii Europejskiej, zasłaniając się chociażby tym, że nie mają europejskiego świadectwa homologacji. Gigantyczny skandal. Ministerstwo Infrastruktury przekonywało, że to dotyczy wyłącznie ciągników rolniczych, no ale jednak ten projekt, który właśnie się pojawił, ma też zmieniać sposób rejestracji innych pojazdów, czyli też tych ściągniętych na przykład z USA, Kanady, Chin albo Japonii, więc ja nic nie chcę sugerować, ale znam opinię prawników, którzy twierdzą jednoznacznie, że wszystkie samochody, na przykład 60 tysięcy takich aut z USA przyjechało w zeszłym roku do Polski, są zarejestrowane w tej chwili z wadą prawną i będzie z tym gigantyczne zamieszanie, ale nie chcę was straszyć, bo być może, znając Polskę na pewno, są też inni prawnicy, którzy powiedzą, że wcale tak nie jest. Projekt zakłada, że, uwaga, diagności będą wystawiać coś takiego, co jest nazwane świadectwem krajowego indywidualnego dopuszczenia do ruchu pojazdu nie będącego nowym pojazdem. I co mi się bardzo nie podoba, cała procedura przypominać ma badania homologacyjne I problem jest taki, że może się zakończyć już na samym wstępie tej procedury, bo uwaga, czytam dalej. Po przeprowadzeniu badania w przypadku braku złożenia wraz z wnioskiem dokumentów w zakresie poziomu emisji zanieczyszczeń lub braku możliwości weryfikacji na podstawie przedłożonych dokumentów spełnienia określonych w tym zakresie warunków lub wymagań technicznych, jak również w przypadku innych wątpliwości dotyczących spełnienia przez pojazd warunków lub wymagań technicznych po przeprowadzonym badaniu, właściciel pojazdu będzie mógł zwrócić się do wyznaczonej przez dyrektora TDT służby technicznej celem przeprowadzenia badania potwierdzającego spełnienie tych wymagań. Oczywiście nie podoba mi się dokładnie to w przypadku braku złożenia wraz z wnioskiem dokumentów w zakresie poziomu emisji zanieczyszczeń. Ja nie muszę chyba nikomu z Was tłumaczyć, że jeżeli nie mamy samochodu homologowanego na europejski rynek, to ten samochód nie spełnia żadnych europejskich norm emisji spalin. Podkreślam jeszcze raz słowo żadnych. Kolejny cytat. Świadectwo krajowego indywidualnego dopuszczenia pojazdu nie będącego nowym pojazdem będzie mogło być wydane po pozytywnej weryfikacji przedłożonych dokumentów oraz uzyskaniu pozytywnego wyniku badania o charakterze homologacyjnym dokonanego przez uprawnionego diagnostę oraz w określonych sytuacjach przez służbę techniczną potwierdzających spełnienie wymagań określonych w ramach tej procedury. Badanie o charakterze homologacyjnym mrozi mi krew w żyłach, bo po pierwsze może trwać miesiącami, a po drugie ile będzie kosztować. Oczywiście zapytałem Ministerstwo Infrastruktury, czy mają już jakieś wstępne wyceny, czy też szacunki tego, jak nowe przepisy mogą wpłynąć na import samochodów. Niestety dostałem tylko zbitkę ogólnych odpowiedzi, że tak, wiemy, szacujemy, liczymy, no i generalnie chodzi o ciągniki rolnicze, a te samochody to tak tylko przy okazji, przynajmniej tak wywnioskowałem z odpowiedzi, jaką otrzymałem od pani Anny Szumańskiej, czyli rzecznika prasowego Ministerstwa Infrastruktury. Niemniej w mojej opinii to naprawdę może być koniec indywidualnego importu używanych samochodów spoza Unii Europejskiej, bo jeżeli mamy badanie o charakterze homologacyjnym, to coś mi mówi, że nie daj Boże pójdziemy w stronę procedur niemieckich, gdzie rzeczywiście robi się takie badania na odstępstwa i one kosztują w zależności od samochodu między kilka a kilkanaście tysięcy euro. I nawet zakładając, że te cenniki TDT-u czy diagnostów zostaną spolszczone i przerobione na złotówki, No to jeżeli do ceny takiego samochodu doliczymy sobie kilka bądź kilkanaście tysięcy złotych, to może się nagle okazać, że import tych ogryzków z USA jest kompletnie nieopłacalny. Przypominam, w zeszłym roku 60 tysięcy takich samochodów do Polski przypłynęło. Więc jeżeli rozważacie zakup takiego pojazdu, nie chcę Was straszyć, bo być może źle interpretuję ten projekt, a być może jeszcze w toku prac na różnych komisjach zostanie on doprecyzowany, poprawiony i wszystko się rozejdzie po kościach. Natomiast ja, zastanawiając się nad kupnem takiego samochodu spoza Unii, stanąłbym na głowie, żeby zrobić to jeszcze przed końcem tego roku. Nie ma za co. Na dzisiaj tyle ode mnie. Trzymajcie się ciepło i zdrowo. Motoprawda w internecie. Pozdrawiam. Paweł Rygas. A i specjalnie dla wszystkich ludzi dobrej woli, z których jestem absolutnie dumny. Ten kanał to jest chyba najlepsze, co mi się w życiu udało, a tak naprawdę to wy jesteście najlepszym, co mi się w życiu udało. Serdeczne podziękowania od Gośki, którą, przypominam, uratowaliście od wózka inwalidzkiego, a tak naprawdę od łóżka, bo lekarze po kilkuminutowym niedotlenieniu nie dawali jej absolutnie żadnych szans na to, że ona kiedykolwiek będzie w stanie siedzieć, nie mówiąc już o chodzeniu. Dziękuję Wam, kochani, jesteście wspaniali.
Dziękuję wszystkim za pomoc. Już zaczynam chodzić sama. Pomału, pomału, koślawo, ale naprawdę gdyby nie wy, to nie dałabym rady, bo środek rehabilitacyjny bardzo mi pomógł. Dziękuję.